No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie po lustracji, do której Was e, serdecznie odsyłam. Zabieram się za porządki, mi się ten system comiesięczny mm, sprawdza, co miesiąc sprawdzam, co mam na drążku, co chcę nosić, e, ale przede wszystkim chodzi o to, czego nie chcę nosić, e, co chcę wymienić, mm, ale nie chodzi o kupienie nowych rzeczy, tylko o wymienienie. Tutaj na dole nie widzicie, ale jest takie duże, obszerne pudło, w którym mam swoje stare ubrania, które właśnie w jakiś sposób mi teraz nie odpowiadają i co miesiąc je sprawdzam, żeby sobie tę szafę trochę odświeżyć. Jeżeli wkrada się jakaś mała nuda, no to rzeczywiście chcę się, chcę ją wyeliminować i dołożyć y, nowe rzeczy. Tak wydaje mi się, że dla psychiki jest to bardzo przyjemna sytuacja. W tym miesiącu w ogóle wydaje mi się, że dużo rzeczy wyjdzie z tej szafy, ale tak wyjdzie na amen właśnie z tego dolnego kartonu, bo tam y, były rzeczy, które na przykład myślałam, że sobie będę nosić zimą, a nie założyłam ani razu. I to nawet nie chodzi o takie kryterium nie założyłam ani razu, tylko nawet ani razu nie wyjęłam na ten drążek, więc myślę, że dzisiaj będzie spora mm, redukcja. I słuchajcie, zabieramy się za przegląd tego, co mam, co chcę mieć, a czego nie. Mam aż pięć sukienek, z czego z powodzeniem mogłabym zostawić tylko dwie. Przede wszystkim oczywiście sukienka na wszelkie okazje i taka sukienka na co dzień, nie noszę jej za często, no ale oczywiście będę ją nosić, wiem to na pewno. Jeżeli nie teraz, no to zaraz, ale myślę sobie, że mogłabym ją nosić teraz. Myślę, że to byłoby dobre rozwiązanie na mój problem ciężkości. Teraz właśnie, kiedy bym nosiła ją tylko mm, z jakimś sweterkiem, to, to, to by był dobry pomysł, więc dobrze przeglądać szafę, bo zupełnie o niej zapomniałam, że można ją nosić teraz, także wydaje mi się, że często w lutym po nią sięgnę. Następnie jest taka sukienka po mojej bratowej, ona jest taka szalona z siateczką, tutaj ma taką e, dziwność i ona jest fajna, ja ją zostawiam, no bo ona też jest taka sentymentalna i nie chcę jej wyrzucać. E, tak samo ta świetnie mi się sprawdziła z takimi wyciętymi plecami ostatnio na Sylwestrze, no i jak kiedyś myślałam, że ją wyrzuciłam, to było mi przykro. E, okazało się, że nie została wyrzucona, więc zostaje może w lutym, e, mi się przyda, choć nie sądzę. Natomiast ta sukienka, ona przez swój kolor, którego nie ma w ogóle w mojej szafie, bo zobaczcie, ona jest dosyć nudna poza tym jednym czerwonym elementem, nudna kolorystycznie. O, widzę ją i myślę, fu, serio, nie chcę jej nosić. Jak sobie myślę, że mam ją zakładać, To nie chcę tego. Lubię ją, lubię to, jakie ma piękne wycięte plecy i że tutaj jest taki guziczek, że nie widać stanika. Coś mnie w niej yy, razi i oddam ją mojej siostrze, bo moja siostra bardzo dobrze w niej wygląda. Też bardzo długo miała ją u siebie, ja potem zapragnęłam ją mieć, więc może jak teraz jej oddam, yy, to znowu zapragnę ją mieć i kilka razy ją założę, czy cokolwiek, ale myślę, że u niej na ten moment sprawdzi się dużo lepiej. Mam dwie spódnice i o ile te nosiłam często i też właśnie, Boże, ona jest takim kolorem, ona spełnia wszystkie oczekiwania, które miałam kupując ją, yy, więc yy, bardzo, bardzo będę ją teraz nosić. I słuchajcie, ta spódnica, wiem, że wiele z Was jej nie lubi, yy, to jest spódnica, której nie miałam od miesięcy, nawet nie wiem, od lat, mam ją, no nie wiem, z dwa razy w roku, natomiast ona jest taką, wydaje mi się, że jej problemem jest to, że to jest spódnica osoby, którą chciałabym być w tej spódnicy. To znaczy chciałabym czasami założyć krótką spódnicę i sobie w niej chodzić. Ale dodatkowo na przykład najwygodniej by mi było w czarnych rajstopach do niej, a wtedy już wolę tą założyć, no bo jeżeli mam takie ciężkie, ciemne rajstopy, to po co krótka spódnica? Więc do niej są potrzebne mm, rajstopy cieliste, a cieliste ja mam pończochy, które niestety tutaj wystają, więc no to absolutnie nie dla mnie taki styl, a cieliste rajstopy się strasznie szybko mm, psują i to jest dla mnie taka rzecz, że żeby nosić tę spódnicę, muszę za każdym razem wydać pieniądze i coś wyrzucić do śmietnika, żeby ją nosić, bo na przykład bez rajstop uważam, że moje nogi wyglądają w niej kiepsko i pamiętam, że latem mówiłam, że nie będę jej nosić, bo właśnie będę jesienią i zimą. Ale to jest spódnica, która mi się bardzo podoba. Nie wiem czemu, ale bardzo mi się podoba i chcę ją nosić i nawet nagrałam o niej osobny film, żeby ją nosić i ani razu jej na sobie nie miałam. No ale to jest rzeczywiście taki yy, mój po prostu minus w tej szafie, że nie umiem się z nią pożegnać, bo bardzo chcę ją nosić, a nie jestem w stanie jej nosić, więc na razie niech wisi. No to właśnie ta, ta kwestia tego, że czajcie, za każdym razem, kiedy chcę ją założyć, muszę coś wyrzucić do śmietnika. Za każdym, no albo nie wiem, za trzecim maksymalnie, no bo zazwyczaj takie cieniutkie rajstopki to się yy, po jednym razie niszczą, dlatego lubię cieliste pończochy, bo one się nigdy nie psują. No a właśnie rajstopy tak. Ale no zostawię, zostawię. Bo gdyby to był jakiś challenge, gdybym chciała komuś coś udowodnić, gdybym chciała zostawić w tej szafie tylko i wyłącznie rzeczy, yy, jak najmniej, to oczywiście, żebym się jej pozbyła, ale to nie są zawody. To jest moje życie, to jest moja szafa, ja sobie to sprawdzam, ja sobie tutaj testuję, nie chcę być w tym radykalna, nie chcę potem czegoś żałować, więc wiecie, na luzaczku. Spodni mam sporo, bo dwa, cztery, sześć par. To są zdecydowanie trzy, no i teraz te, yy, moje ukochane pary. Czajcie to? On ma taką dziurę. I już <laughs> raz były zaszywane i znowu je trzeba zaszyć, więc teraz je odkładam. Dzisiaj pójdę do babci i je zszyję. Uwielbiam również te y, ala skórzane spodnie z Levisa. One są o tyle fajne, że teraz jak jest plucha, jak jest mokro, to na przykład te od razu mają y, mokre nogawki, y, a po tych po prostu wszystko spływa i to się świetnie sprawdza. No i te dwie pary to rzeczywiście pary doskonałe. I tę parę również zaniosę do mojej babci ze względu na to, że potrzebuję je wyprać w occie, bo słyszałam, że wtedy ten taki okropny zapach farby takiej ciemnej znika, a ja w domu mam zakaz używania octu, w sensie sama sobie narzuciłam ten zakaz, po prostu Piotr nie lubi octu, więc no nie będę go tutaj mm, męczyć, więc y, zaniosę je do mojej mamy, żeby mi je po prostu w occie uprała, kiedy będzie coś prała sama w occie, y, i wtedy będę je nosić z przyjemnością, bo rzeczywiście tej przyjemności mam y, trochę mniej przez to, że one tak pachną. Więc tak naprawdę odwieszam jedną, ale również tamte dwie pary tutaj wrócą. I teraz mam trzy pary. Te spodnie są do sprzedania ze względu na to, że one tutaj mają y, bardzo ciasną gumkę y, i no moja łydka jest za gruba na to. To jest dobre, gdybym miała łydkę wielkości ręki. O Boże, wtedy to by było dobre. No ale niestety nie mam takiej łydki, <laughs> dlatego bardzo mnie cisną. No i yy, też mój wyjazd w góry pokazał mi, że bardzo nie chcę po nie sięgać, bo są niewygodne, a dresy powinny być wygodne. Natomiast te dresy nauczyły mnie też, że po prostu yy, muszę yy, znajdywać takie spodnie, które yy, mają bardzo długi ten ściągacz i taki o leciutkiej gumeczce, a nie taki ściągacz, wiecie, taki agresywny. Więc tu też po prostu szafa uczy i bawi. One były prane chyba w occie, bo rzeczywiście nie śmierdzą. Natomiast no ja ich nie noszę, nie? To są takie spodnie, które były przeze mnie noszone bardzo często kiedyś, ale teraz nie są wcale, ale je zostawiam, bo one są takimi basicami, że możliwe, że kiedyś się przydadzą. A słuchajcie, tutaj są eleganckie spodnie z Ansin, których nie miałam na sobie w tym miesiącu ani razu. Ja o nich zapomniałam. Zapomniałam, że je w ogóle mam w szafie. One są bardzo wygodne, bardzo fajne, więc zostawiam je i właściwie Mogłabym zostawić tylko te, nie mając tych. Ale to wiecie, bez restrykcji. W tym miesiącu jakoś nie potrzebuję restrykcji. Yy, może też dlatego, że czuję, że właśnie bym chciała bardzo dużo zmian, yy, a to jest niebezpieczeństwo. Yy, także zostawiam dwie pary, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I przy spodniach by się już skończyło. Yy, mam dwa body z Unseen. Yy, to oczywiście zostaje i właśnie w lustracji mówiłam, że przydałby mi się golf. Golfu nie będę kupować, ale właśnie to też jest mocno zabudowane, więc może mi się sprawdzi do jakichś lżejszych rzeczy, chociaż wydaje mi się, że to jeszcze nie jest miesiąc na wyjmowanie lekkich rzeczy. To body natomiast ma wycięte plecy. Ono ani na lato, ani na zimę, ani na nic, więc głupio, ale mam teraz takie spodnie i no właśnie, zakładałabym je, tylko że jeszcze nie jest ciepło, a na przykład tę bluzkę noszę już bez żadnego swetra. Zakładanie tego i zakładanie swetra też wydaje mi się, że się mija z celem. Ale to jest taka rzecz, że bardzo mi się to podoba w ogóle, no bardzo zawsze chciałam mieć taką bluzkę z wyciętymi plecami. No jest trochę, nie, trochę taka, że wiecie, bardziej yy, wyobrażenie życia. <laughs> Czyli jest zimno, bo długi rękaw, ale na tyle ciepło, że możesz mieć całkowicie gołe plecy. No średnio, nie? Więc zostawię sobie na ten miesiąc, zobaczę, może do czegoś będę nosić, jeżeli nie, to ta bluzka pójdzie sobie dalej w świat, bo jest wspaniała, jak wszystkie body z Unseen. Są również dwie bluzy, oczywiście je znacie, Medicine Roger Publishing, uwielbiam je, ale w ogóle jaka brudna. Teraz byłam prana, ale bez odplamiacza. Yy, I bardzo, bardzo je lubię, tym bardziej do yy, tych szarych spodni, prezentują się wtedy świetnie. I tu mam zagwozdkę, słuchajcie, dwa, cztery, sześć bluzek na krótki rękaw. Wydaje mi się, że nie miałam ich ani razu. Yy, jedynie bluzkę Traćmy Razem Czas zostawiam na pewno, bo ona jest do podcastów, ale to mi po prostu zabiera miejsce. Ja te bluzki uwielbiam wiosną, yy, więc po prostu niech stąd idą, po co one mi, yy, wiecie, zabierają miejsce w szafie i tylko się na nie patrzę i czuję taką jakąś niechęć, że wiecie, nie zakładam. A jeżeli ja je sobie wyjmę na wiosnę, to wtedy będzie takie wow, nowe rzeczy! A teraz będzie takie więc rozumiecie. Yy, więc odkładam je, bo po prostu ich nie noszę. Aha, ta jest cała brudna. Też sobie ją mm, upiorę, a te odkładam. Ostatnia kategoria moich ubrań to są swetry. Wydaje mi się, że problemem moim aktualnie jest to, że chcę się ubierać lekko, a jest zimno. Nie mam rzeczy, które są lekkie, ale ciepłe, właśnie poza tą bluzką, którą noszę teraz nałogowo. Yy, No a jednak ta pogoda jeszcze jakby zachęca do noszenia swetrów i nie wiem, co z tym zrobić, bo nie chcę doprowadzić do sytuacji, w której te swetry mi tak obrzydną, no ale też nie chcę marznąć, więc nie wiem, nie wiem. To jest sweter, którego nie nosiłam, to jest sweter po moim dziadku, ale w górach, no ja zazwyczaj śpię nago, ale jednak w górach było mi zimno, więc spałam w tym swetrze i było tak miło, no ale potem nie mogłam go nosić, bo w nim spałam, ale wyglądam w nim w ogóle świetnie, więc może w tym miesiącu to będzie mój taki pierwszy wybór, żeby było trochę nowości jakby, ale żeby, żeby było coś innego, ale żeby rzeczywiście <laughs> było mi ciepło. Tu są dwa swetry z Mormła, uwielbiam je i chcę je nosić, mam nadzieję, że będę je nosić. Ten sweter natomiast ma małą dziurkę tutaj na zszyciu, więc też sobie go dzisiaj zszyję. I on po prostu wróci do szafy. Z tymi swetrami mam problem, uwielbiam ten niebieski sweter, po prostu uważam, że ten kolor tak mi pasuje i ten cały krój, to wszystko no genialne i te swetry są przepiękne. No ale miałam je na sobie w tym roku, w tym miesiącu tylko raz. Ten to miałam w ogóle pół raza, bo tak naprawdę tylko do teatru. Boję się go nosić, bo jest biały i w ogóle boję się je nosić, bo muszę je uprać, a widziałyście we vlogmasie, jak trudno się je bierze, bo trzeba je prać ręcznie. No ale zostawiam, no bo wiadomo, yy, nie wiem, czy w tym roku będzie dla nich test. Wydaje mi się, że to by było nieprzyjemne, gdybym w kryzysie swetrów y, dała im ostatnią szansę. Wydaje mi się, że zostawię je na pewno na następny rok i zobaczę, jak wtedy mm, będę po nie sięgać, bo tak naprawdę one są totalnie dodatkowymi swetrami. Y, ja poza tym mam cztery swetry, co jest y, absolutnie mm, wystarczającą liczbą, no ale wiecie, są, więc są, są i są piękne, y, więc chciałabym je nosić. Następnie jest ten sweter od Ady, który oczywiście, że zostaje, uwielbiam go, mam nadzieję, że nie będę musiała go już w tym roku nosić, bo nie będzie takich mrozów, ale y, jadę do Krynicy, więc on się na pewno przyda. No i tak samo jest z tym. Tego swetra nigdy już nie będę nosić tak normalnie na co dzień, ale to jest sweter do Krynicy, więc ja sobie ten sweter po prostu zdejmę z wieszaka, no bo bez sensu, żeby tu wisiał, skoro nie będę go nosić, ale jak będę wybierać się do Krynicy, no to wtedy będę go sobie zabierać. No i zobaczcie, tak naprawdę ta szafa jest mega nudna, jeżeli chodzi o, o rodzaj rzeczy. Mam tylko swetry i dwie bluzy. Teraz mam tę bluzkę. Nie ma, wiecie, takiego, że o, tu bluzka, tu sweter, tu taka bluzka, tu takie coś, tu takie coś, tu sukienka, tu to, tu tamto. Je, są po prostu swetry. To jest jakby dział swetrów. E, więc sprawdzimy sobie to, co mam tutaj na dole i może coś tutaj, coś tutaj znajdę, coś, co chciałabym nosić. No i rzeczy tutaj jest y, rzeczywiście sporo, y, natomiast są już rzeczy, na przykład to, y, do czego tęsknię, do czego wzdycham i do czego chciałabym wrócić, ale to jeszcze nie jest ten czas.
Na przykład bardzo chciałabym wrócić do tej żółtej bluzy, ale wiem, że nie będę jej wybierać, mimo że chciałabym ją wybierać, w ogóle ten kolor uwielbiam, ale póki noszę mm, taką kurtkę, jaką noszę, to na pewno nie będę po to sięgać, bo będzie mi po prostu niewygodnie. Tak samo druga bluza z kapturem, która jest po mojej siostrze. No i teraz tak, jest taki kardigan piękny, który odłożyłam ostatnio. Ale teraz sobie myślę, że to jest właśnie taka lekka rzecz, która może mi się teraz sprawdzi, więc dla testów yy, ją tutaj wprowadzę. Tu są Piotra remontowe rzeczy, tu jest mój pasek, tu jest jakaś torba. To jest kolejna rzecz, w której mm, było mi zimno, ale ja teraz potrzebuję takich lżejszych rzeczy, więc to też wprowadzę na nowo. To jest taki sweter, który wprowadziłam do swojej szafy i on od razu wylądował tu. Nie miałam go ani razu, więc on zdecydowanie idzie na sprzedaż. To są bluzki, które są w paski i które ja zawsze chciałam nosić, ale które mi się nigdy nie podobały na mnie. Zawsze jak je zakładałam, to nie podobało mi się, jak wyglądam, więc to jest w ogóle bez sensu. To są bluzki, których nie wyrzucę, bo ja je noszę w Krynicy, kiedy jest zimno, yy, to właśnie pod spód i mogłabym zostawić tylko te i te nosić, ale szkoda ją marnować, szkoda ją niszczyć. Jeżeli mogę nosić te i po prostu je non-stop prać, nosić. Jedna jest moja, jedna Piotra, ale mm, noszę dwie, więc odkładam ją do tego swetra, który jest do Krynicy. Bardzo, bardzo mam ochotę na powrót do koszuli. Oj, bardzo. Ale uważam, że to nie jest jeszcze ten miesiąc, że jeszcze jest na to za zimno. Chyba że sobie wprowadzę jedynie te do mojego body, bo ona, ona jest taka, ona jest dobra, tyle że mm, jak zawijam sobie rękawy, to zawsze musiałabym je odwinąć, żeby założyć kurtkę. No zobaczymy. Yy, zobaczyłabym również ten sweter, on jest w ogóle z podstawówki, z lumpeksu. Ta koszula jest po mojej mamie, to też jest lumpeks, tam to też jest lumpeks, wszystko jest lumpeks. Yy, to też jest lumpeks, to też jest lumpeks, to jest po mojej mamie. Yy, ale tę koszulę zostawię sobie właśnie marzec, kwiecień. Yy, to są rzeczy Piotra. O, i to jest właśnie, to jest taki przykład rzeczy jak te body z Ansin, czyli jest to sweter z wyciętymi plecami, no absurdalne i ja to nosiłam, było mi zimno w plecy, ale mi się podobało, <laughs> więc yy, beka. Yy, no ale to też sobie wprowadzę w tym roku, Tak dla testu. Tutaj też są rzeczy Piotra. Och, już tęsknię, już czekam, aż będę mogła wrócić do tej bluzki, ale uważam, że jeszcze, czy ona jest zbyt kolorowa, czy doda mi siły i energii. A spróbujmy. Zobaczymy. Wprowadzę sobie może również te spodnie. Zobaczymy. O, to jest idealny sweter. To jest sweter po mojej babci, który jest właśnie cienki, czyli będzie jak ta bluzka. Będzie cienki, ale będzie ogrzewający. Super. Tu mam jeszcze eleganckie drugą parę. Wprowadzę je sobie, bo zobaczymy. Dużo rzeczy, ale może jakaś świeżość dzięki temu popłynie. Tu są kolejne spodnie, też je wprowadzę, zobaczymy. I tu są spodnie, one również mają taką gumkę. To są dresy, które chciałam sprzedać, ale nikt ich nie chciał kupić. Wydaje mi się, że ta gumka jest dużo cieńsza i żałuję, że tych spodni nie wzięłam w góry, bo na pewno bym je nosiła. One są też dłuższe, więc tak mi nie opinają tej górnej kostki, tylko tak dolną. No może, może, może się sprawdzą. Może się sprawdzą. Zobaczymy. Tu jest moja suknia ślubna, ale za nią się nie biorę. Tu są również takie jasne lewisy. Może zobaczymy. Takie rzeczy wszystkie dołożę do tej swojej szafy. Koszule poczekają jeszcze z dwa miesiące. Dużo tych koszul w ogóle. To sobie tutaj odłożę. No i widzicie, na przykład odkładam teraz pięć koszulek y, białych i czarnych, których nie nosiłam. Y, I dzięki temu mogę aż pięć rzeczy wprowadzić nowych, które może będę używać. W sensie nie mam takiego limitu rzeczy, które mogę mieć w szafie, ale nie będzie ona taka wypełniona, jeżeli teraz wprowadzę mm, inne rzeczy, że to jest ekstra. Zastanawiam się również nad tym swetrem. Nagrywałam w nim wczoraj odcinek, dlatego go wyjęłam, bo zawsze y, teraz urodzinki będę nagrywać w tym swetrze, bo pierwszy nagrywałam i tak dalej, wiecie. Y, ale jakoś chyba jeszcze go nie czuję. Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze niech poczeka na wiosnę. W tamtym roku normalnie chodziłam w nim y, zimą, więc y, niezła beka. Także zobaczmy, ile nowych rzeczy. Raz, pięć par spodni, bardzo dużo. Trzy, cztery, pięć swetrów, bardzo dużo. Jedna koszula i jedna energia z Yellow Meadow. Bardzo dużo nowych rzeczy. Może to mi da jakąś taką energię, a może w ogóle nie będę po te rzeczy sięgać, a może one <laughs> będą tutaj konać i przeżywać swój ostatni żywot. Kto to wie. Zobaczymy. Ja je dam do prania ze względu na to, że jak one się kiszą w tym, w tym kartonie, jak tych rzeczy jest dużo, no to rzeczywiście one potem przesiąkają takim dziwnym zapachem i nie lubię ich nosić, a tak to sobie wstawię zaraz pranko, wyschną i może też z radością będę je nosić. Dużo rzeczy będzie w tej szafie. Zobaczcie, nie? Zobaczcie, jak to jest. Człowiek myśli, że ma mało rzeczy, że ma nudną szafę, a tu ma takie perełki. I ja teraz czuję, jakbym wróciła normalnie, no co najmniej z ciuchów, z lumpeksu, z nowymi rzeczami, a ja po prostu wzięłam rzeczy, które bardzo lubię i których nie nosiłam tylko i wyłącznie ze względu na jakąś pogodę albo ze względu na swój jakiś humor, a teraz mogę z miłą chęcią wrócić, więc wykorzystam ten przywilej. Aha, mam jeszcze taką bluzkę. I powiem Wam, że y, oglądałam swoje zdjęcia z zeszłego roku i bardzo mi się nie podobało, jak w niej wyglądam. Ale ją też sobie zostawię. I właśnie ona będzie takim tutaj y, ostatnim, ostatni egzamin. Jeżeli będę po nią sięgać, bo ona teraz by była odpowiednia na przykład do y, tego rozpinanego kardiganu, to ją zostawię. Jak nie, to ją sprzedam. No przyznam szczerze, że spodziewałam się, że więcej rzeczy wyrzucę niż wprowadzę do swojej szafy, ale właściwie czemu nie? Najgorsze są te momenty, kiedy na przykład jestem u mojej mamy i znajdę jakąś e, walizkę z jej starymi rzeczami albo ze swoimi takimi mega, mega starymi rzeczami i postanawiam sobie, wow, będę te rzeczy teraz nosić i potem je wprowadzam do szafy i nie noszę ich nigdy. Ale to też mi weryfikuje, czy ja chcę nosić te rzeczy, czy nie, więc to jest duży plus. Ile rzeczy wylatuje z tej szafy na zawsze? Raz, dwa, trzy, cztery. Dwie są do naprawy, jedna jest do wyplamienia i trzy rzeczy są do krynicy, gdzie już nigdy nie będę miała oczekiwań, żeby je nosić, więc w sumie bardzo przyzwoite porządki. Ja tymczasem Was ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!